Samochód, którego też znamy historię. Czyli od pierwszego właściciela, serwisowany w jednej stacji serwisowej. Dwa ty-, szybciutka faktografia. dwa tysiące dziesiąty rok, sto sześćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu, prawie sto sześćdziesiąt dziewięć, dwa zero T D C I, czyli wkraczamy w rewir diesla, ale prostego.
Mhm. Okej.
Auto od pani, która pracuje w kancelarii prawniczej, dzieci, te sprawy, pojemność, zawsze Fordem.
O.
Tak sobie jeździ, tak sobie umyśliła, wzięła innego S-Maxa nowszego, nowego. A tego zostawiła w rozliczeniu i on jest dla nas do dyspozycji.
Rozumiem.
Podoba ci się w ogóle ten samochód?
No to oglądamy. Podoba mi się, podoba mi się.
No?
Kolor ładny. E, szyba przyciemniona, też wizualnie to fajnie wygląda.
Mhm.
Ładniejszy niż tamte srebrne mi się wydaje.
Też mi się tak wydaje.
Na pierwszy rzut oka przynajmniej. Cóż, oglądamy.
Otwieraj, zaczynamy od przestrzeni w takim razie.
Bagażnik.
Tak, cały tył przyciemniony i to tak mocno.
Dobra, czyli miejsce, miejsce dla Kazika.
Tak jest.
Sprawdźmy.
O, Kazik.
Uff, no i tutaj faktycznie Kazik będzie miał pole do popisu.
To przestrzeń, jakiej nie znajdziesz w żadnym osobowym kombi tak naprawdę, bo tu jest siedemset pięćdziesiąt pięć litrów przestrzeni przy rozłożonych trzech siedzeniach tylnej kanapy. Trzech oddzielnych fotelach oczywiście, bo takież one są.
Mhm.
I jeszcze schowki, i jeszcze skrytki, i jeszcze z jednej strony, z drugiej strony, wiesz, no naprawdę, no.
No właśnie.
S-Max to kolos. Od Dacii jest prawie o pół metra dłuższy. To auto o rozmiar większy. Bazuje na Mondeo. W dwa tysiące siódmym roku S-Maxa okrzyknięto samochodem roku. Silnik to dzieło niemiecko-francuskie. Jest dynamiczny i mało pali, mimo że auto swoje waży. Bagażnik jest ogromny, a kabina przestronna i bogato wyposażona.
Nie no, samochód bardzo przyjemny. Wersja ta wyposażeniowa też jest, jest fajna. Wizualnie chyba też nie ma się do czego przyczepić. Tak, tu mamy jakiś większy wyświetlacz kolorowy i, i jest chyba wszystko to, co być powinno w aucie, mi się przynajmniej tak wydaje.
Mhm. No jest ciekłokrystaliczny ekran, jest polskie menu przede wszystkim, to co widzisz tutaj, prawda? Jak ruszaliśmy, jak startowaliśmy, ruszaliśmy pod górkę, włączył się auto hold, prawda? I wszystko było widać, że auto koresponduje z nami po polsku.
Tak, tak, dokładnie. Dokładnie. Dodatkowo kierownica, tak, ze wszystkimi już bajerami, że tak powiem.
Mhm.
E, zestaw głośno mówiący.
Mhm. I fordowski patent na niepogodę, czyli podgrzewana przednia szyba. Widzisz te wszystkie, skoncentruj wzrok teraz na chwilę na, na tych drucikach.
Tak, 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 tak.
Cała jest nimi obszyta ta szyba i, i rzeczywiście to też się sprawdza przy no, dużych mrozach, których nie ma, no, albo tam nawet deszczu czy innej wilgotności zwiększonej.
Jest to widoczne.